Dzisiaj mieliśmy zaszczyt ogromny gościć ekscelencję Marka Solarczyka, który poświęcił nasz nowy lokal Pierogarni u Aniołów, Caritas Diecezji Warszawsko-Praskiej. Zysk z pierogarni Caritas przeznacza na potrzebujących w naszych placówkach, a posiadamy ich ponad 40. Nasze dania są najlepsze, mamy 19 rodzajów pierogów. W pierogarni jest możliwość wykupienia karnetów aniołowych, pierogowych, obiadowych lub zupowych. Dodatkowo w pierogarni na placu Szembeka co sobotę o 11 odbywają się zajęcia z języka angielskiego bezpłatne dla dzieci. Co wtorek w nowym lokalu o 16:30 prowadzimy zajęcia plastyczno-artystyczne. Od stycznia ruszamy z cyklem koncertów i spotkań z różnymi artystami. Zapraszamy również na naszą stronę internetową pierogarniauaniołów.caritas.pl i na nasz fanpage na Facebooku Pierogarnia u Aniołów. Tam się odbywa wiele konkursów, gdzie nagrodami są darmowe obiady dla dwóch osób, można wygrać karnety. Wszystko jest na stronie internetowej, na naszym fanpage'u.